Jesteśmy na Koh Phangan. Proszę. Idziemy na nogach pod jakiś hostel. W sumie żeśmy go nie wynajęli, znaczy taki śmieszny bungalow. Jakby, nie wiem. Idziemy tam z buta, 2 kilometry. Nie wynajęliśmy go, chcemy go pierwsze zobaczyć, może pisali, że taniej jest, jak się zajdzie, a nie bukuje. No, thank you. A to my piękni i młodzi. No nie?
No. No.
No. Ale bardziej mi się podoba, jak Koh Phi Phi.
Mhm.
Na stacji jest trochę tak szerzej.
Tak inaczej, nie wiem.
Tam to było tak wszystko zamknięte. Chodziłeś tylko po tych... Wydaje się, sorry.
Chociaż
Ale nie wydaje się aż tak imprezowa. Tam już było warto jakby bardziej.
idziemy szukać hostelu, a tu tyryryryry. Rafał, twoja przyszłość. Możesz poprosić swoim makro, żeby ci przenieśli gdzie indziej i dostaniesz rejon Tajlandia.
W końcu jesteśmy w resorcie. <laughs> Proszę Państwa, Ameryka zawitała do Tajlandii. Klima, lodóweczka, normalne łóżeczko. Proszę bardzo. I jaka łazieneczka odwalona. Kafeleczka, proszę bardzo. Wow! Hilton się kryje i oczywiście ciepła woda. Uuu, mają rozmach.
Ciepła woda?
No mówię, że ciepła woda jest.
Pierdzieli.
I na bookingu mieli wystawione za 650, ale cebulersi <laughs> postanowili, że zajdą tam bez rezerwacji.
Żyć nie umierać.
No i babka nam powiedziała 500 za noc. Tak załatwiliśmy kolegom nocleg.
To ja zapomniałem.
Dostali go za 200 batów za noc.
W tipi. Perfect room.
Perfekt.
<laughs> Close to the beach.
<laughs>
To jest świetnie. Jest taka sielankowa wyspa, ale dla młodych taki trochę raj dla surferów, nie wiem.
Ale no, nie taka mordownia, ale no.
Nie taka właśnie, no, nie, że tu chleją i żygają po prostu, kurwa, z plaży albo coś,
Bo inaczej, plaże nie jest tak, że jest zawalona i łup, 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 tak jak tam było, tylko plaże są raczej tak spokojne.
ale dużo młodych. Idziemy tam?
Idziemy szukać wycieczki na jutro. Bo jest w sumie jedna firma, to znaleźliśmy do tego parku, ale leci, płynie 24, a nam to nie pasuje, bo się spóźnimy wtedy na prom i nie zdążymy na samolot. Idziemy czegoś poszukać.
Jesteśmy w raju.
Gdzie są małpki?
Tu jest jedno.
Wow, tu jest goryl. <laughs> Co?
Ło.
Jako jedyni chyba z wycieczki ambitnie żeśmy się porwali.
Ale przejebane to będzie.
Zobaczymy. 500 metrów.
To jest chuj, wiesz? No.
Masakra. Hardkorowo duszno. Wspinaczka ładna, ale chyba już jestem. Chyba wyżej już nie ma, no. To jest najwyższy. O. Nie wiem. Chyba. Zaraz zobaczycie, czy było warto. Chyba było. Wow. Ale zajebiście. Woda, kolor ma mega. Te wysepki, kozak. Może za szybko wchodziliśmy, bo coś tak długo to się nie idzie. Zmachałem się jak świnia. Uff, ale kozak. Dobra. Dżungla. Prawdziwa dżungla. Bo to jest park, więc nie naruszona niczym.
Aha, czyli nie płyniemy do brzegu.
Wiem, widzę.
Ale zaczynam się obawiać. It's so cute. Zginiemy, na bank zginiemy, mówię wam. Uwaga. Zginiemy. <gasps> Jezus Maria, misiek, wypłyń stąd.
Płacz.
Ja, no jak?
No płacz, połóż się całkiem.
Ale musisz wiosłować. <laughs> Zginiemy. Boże, na pewno zginiemy.
Ale
Dobra, wypłyń stąd, wypłyń stąd proszę, misiek. Wypłyń, bo się źle czuję, niekomfortowo.
wypływam.
Ja chcę stąd już iść. To nie dla mnie takie zabawy. Niektórzy lubią życie na krawędzi, ale my nie. My jedziemy asekuracyjnie.
Gościu tam jest, widzę, też ładnie ma w gaciach. Nie spodziewał się tego. Come on, kurwa, come on, płyną.
Chyba nie.
Próbujemy jeszcze tu?
O Boże, <clears throat> no.
Co? Czekaj, zobaczymy, jak to jest nisko.
Chuj nisko. <laughs>
Musisz się położyć. Kładziemy się czy nie chcesz?
Kładziemy się.
No to dawaj.
Uwaga, ale musisz kajakować. <laughs> Tak wyglądamy. <laughs> O, jest awesome. <laughs> Ale weź tam wpływ.
Nie, no nie będę tak pływać. Bo nie dam rady potem wiosłować za bardzo, wiesz?
No. Zginiemy.
Nie, on się tam bierze tam.
Tak to ja mogę pływać. Okej. Uwaga. Sama z Szymonem bym się tu nie odważyła nigdy w życiu. <laughs> W ogóle to spieprzyliśmy sprawę, bo nie mamy bojki do GoPro, ani nie mamy... Pomóc? Były chwile grozy. <laughs> Zawiesiliśmy się na skałach między skałami. Ale już jest okej.
Kurde, piękne by było, mega piękne by było to
Yeah, don't move, yeah, just a moment. Just moment, wait, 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 wait. Yeah, okej. Pozor, pozor, zmiana planów.
Rezygnujemy z Kambodży. To poczytaliśmy trochę na internetach i tak jakieś mieszane uczucia mamy, a że tam jest wiza i wszystko, to doszliśmy do wniosku, że lecimy do...
Malezji.
I wylatujemy w sumie, dzisiaj jest który? Pierwszy?
21.
A, to wylatujemy 25, 22 nawet jest.
Nie, 22.
Proszę. I że wylatujemy tam na 2 tygodnie. I jakiś tam plan mamy, w sumie jest to blisko i lecimy do Kuala Lumpur, stolicy, i tam potem będziemy się kierować na północ w stronę Tajlandii z powrotem.
Kuala Lumpur. Ewentualnie jeszcze zahaczymy o Singapur na dole i później dopiero, ale to zobaczymy w planach.
Także.